Dzień dobry, witam serdecznie, agent nieruchomości Michał Żelek, RE/MAX Speedway i
Józef Sieda, też agent nieruchomości biura RE/MAX Speedway.
witamy.
Witamy. Właśnie wróciliśmy z objazdu. Byliśmy zobaczyć nieruchomości, które są w moim portfolio, dlatego że zbliża się lato. I jak wielu z Was, ja też planuję parę, sporo wyjazdów. I właśnie znalazłem dla Was najlepszego agenta, tutaj Michała, który zajmie się w mojej nieobecności prezentacją, przedstawieniem Państwu nieruchomości, które są w moim portfolio.
A zrobię to z przyjemnością, ponieważ pomagamy sobie w Remaxie i jeżeli agent nie może obsłużyć danej nieruchomości, przekazuję ją innemu.
Więc ja tą drogą też dziękuję Michałowi i chciałbym zaprosić Was do kontaktu. Telefon będę miał dalej przy sobie, więc mój numer telefonu jest siedem dziewięć dziewięć osiem sześć siedem dziewięć zero dziewięć i Michała.
A mój numer, jeżeli chciałbyś zobaczyć też te piękne nieruchomości, to pięćset czternaście trzysta sześćdziesiąt siedem siedemset siedemdziesiąt sześć.
Więc zapraszamy.
Zapraszamy i mi życzymy miłego wieczoru.
Miłego wieczoru.